Ja wam powiem jedną rzecz. Bardzo mnie żenuje, społeczeństwo mnie bardzo żenuje. Jest tylko parę możliwości związanych z tym. Jakby sytuacja jest następująca. Bo jeśli ja wchodzę i widzę na tych Twitterach i tak dalej, że jest jakaś frakcja osób, która się bije z inną frakcją osób i teraz już jest nieważne, czy to jest frakcja Platformy Obywatelskiej czy PiSu i nieważne, co w community wypływających z tych partii się dzieje, czyli na przykład jeśli pani Schnepf zrobi coś głupiego, co można powiedzieć po prostu, że to jest głupie, już abstrahując od tego, czy jesteś za tym, czy za tym, to nawet jak zrobi coś głupiego, to frakcja Platformy Obywatelskiej będzie stała za nią murem i nigdy jej nie skrytykuje. Analogicznie też jest z politykami jakby tej frakcji. I w drugą stronę działa to samo. Czyli jeśli ktokolwiek ze środowiska Platformy Obywatelskiej zrobi coś głupiego, powie coś głupiego, w jakiś głupi sposób się zachowuje, jakby niegodny, nieracjonalny, to też cała ta frakcja znajduje sobie jakąś minimalną błahostkę, żeby i tak mimo wszystko wokół tej osoby zbudować, wiesz, zbudować jakieś schrony, okopy, i wiesz, i walczyć za tą osobę. I ja ogólnie uważam, że tak nie powinno być. Czyli jeśli pani Schnepf zrobi coś złego, to trzeba ją skrytykować za to. Ja nie twierdzę, że od razu, nie wiem, bo powie coś głupiego, trzeba ją zwolnić i nigdy więcej ręki nie podać. Każdy błędy popełnia. Ale tylko dlatego, że jest z nadania takiej, a nie takiej partii politycznej, to ci wojownicy tych partii politycznych nie powinni tak zero-jedynkowo do tego podchodzić. I to na przykład w przypadku telewizji polskiej, o której jest awantura przynajmniej od 10 lat, jak nie dłużej w tym kraju, to bardzo dobrze widać. Czyli teraz są zrobione, teraz są jakieś programy i tam wiadomości, jakieś te programy publicystyczne prowadzone w taki sposób, że to czasami zakrawa o pomstę do nieba. Ale argumentem, że tak powinno być, jest to, że tamci robili to samo, a w ogóle to robili gorzej. Tylko argumentem na to, że ja bezpodstawnie uderzę człowieka na ulicy, nie może być to, że ktoś inny pobił go dwa razy mocniej. Bo zarówno delikatne pobicie, jak i mocne pobicie nie powinno mieć miejsca. A niestety coś takiego się dzieje i ogólnie jest jedna wielka kakaraka. Ja mam takie wrażenie, że wystarczy się zapisać do jakiejkolwiek z tych partii politycznych i nieważne co zrobisz, ci ludzie i tak ślepo będą za tobą stali, a twoi przeciwnicy polityczni i nieważne czy zrobisz coś złego, czy nie zrobisz, czy zrobisz same dobre rzeczy, i tak ci będą atakować. I to jest, delikatnie mówiąc, Skandaliczne. Czyli jak takiej, bo ja nie pamiętam jak ta godności tej pani, ona chyba wiceministrem jest, albo no chyba nie jest tylko szeregowym posłem. Oj, nie potrafię, Magdalena Flix, jakoś tak, ja nie znam. Wiem, że jej dziecko sobie odebrało życie. A poprzedzone to było tym, że tam jakaś afera, coś tam wiem, bo też jakoś mocno nie śledziłem, po prostu bardzo mnie to zdenerwowało, coś tam jakaś pedofilia, jakieś ataki i tak dalej. No i rzeczywiście, jak to dziecko sobie to życie odebrało, to ja sam widziałem bardzo brzydkie posty, bardzo upolitycznione, brzydkie, bo jeszcze to było, wiesz, to tak, że tak powiem, skakali po trumnie tego dziecka, żeby zaatakować tą kobietę i ogólnie środowisko Platformy Obywatelskiej, tam jakichś znajomych. Tak jak mówię, ja tam w 100% nie wytłumaczyłbym wam, o co chodzi, bo to tak gdzieś mi to mignęło te 2 lata temu czy 3 lata temu. No i uznałem to, że to za żenujące. No i teraz też widziałem, bo to jakąś chyba, to jest jakaś wypowiedź z maja, gdzie Stanowski powiedział, że ta pani Schnepf dała tak samo na imię swojemu dziecku, jak na imię miał jej teść. A jej teść był, no przypisuje się mu zbrodnie komunistyczne. Ja nie żyłem w tych latach, nie wiem, 50. czy 60., żeby mnie to dotknęło, ale no jakieś tam rzeczy jego oddział zrobił, tak? Bardzo brzydkie zresztą. Czy stricte on to zrobił? No nie wiadomo, nie? Tego nie wiem. No ale że zbrodniarze. No i rzeczywiście jak tam jakieś parę opracowań, jakichś artykułów w tym temacie czytałem, no to z nich by wynikało, że jakieś 3 grosze do tego dorzucił, jakiś swój udział w tym miał. I teraz tak, jeśli ja bym się zapisał, to jest paradoks, ale to właśnie tak wygląda życie polityczne w tym kraju. Jeśli ja byłbym z PiS-u, a moim dziadkiem byłby zbrodniarz komunistyczny, to platformersi by mnie wyzywali. Ale jej nie wyzywają, no bo ona jakby jest wieszczem dobrej nowiny w odrodzonej telewizji polskiej w likwidacji. On miał pod sobą 160 chłopa i był pułkownikiem, którego oddział zabrał około 22 osoby do lasu, które nie wróciły. No, wiesz, białej w butelce mleko, no, jest takie powiedziane nie po hiszpańsku. Białej w butelce mleko. Nie trzeba mówić, że to jest mleko, żeby wiedzieć, o czym mówimy, nie? No kurwa, no patentowa kurwa to była. Chyba nie żyje już. I teraz jest tylko parę odpowiedzi na to pytanie, dlaczego tak jest. No bo jeśli widzimy, że ewidentnie źli ludzie są wybielani przez różne środowiska, czyli pisowcy wybielają swoich, platformersi swoich, Konfederacja swoich, nie wiem, Lewica swoich i tak dalej, i tak dalej. Jeśli to widać, bo to wiesz, bo to już nie są lata 70., gdzie jest telewizja i jakiś pan siedzi i mówi, co pójdzie w telewizji, co nie pójdzie, co pójdzie w gazecie, co nie pójdzie, co pójdzie w radiu, co nie pójdzie.
Teraz mamy internet, jest ta wolność słowa, to ja nie wiem, czy i wolność treści, czy kiedykolwiek była na wyższym poziomie. Na pewno w naszym kraju nie. Owszem, no jest cancel kultur, są te różne naciski z różnych firm, żeby było tak, a nie inaczej, ale na koniec dnia, jak ja będę chciał powiedzieć coś przeciwko komuś i będą osoby, które będą chciały tego słuchać, to my się porozumiemy, będziemy mogli się porozumiewać za pośrednictwem sieci. Nawet tak odklejone osoby jak Maciak, jak Jaszczur, jak 20 innych skrajnych foliarzy, ekstremistów i psychopatów, ma jakieś swoje miejsce. Ma to więcej osób, bardziej się z nimi walczy, mniej, ale no koniec końców jesteś w stanie te treści znaleźć. Kiedyś tak nie było. Kiedyś pani Sznepnik by nie zaatakował, no bo nawet nie mieliby gdzie. Co by ktoś chodził od domu do domu i rozmawiał o tym, co Maksymilian Schnepf robił? No nie. Więc tak, więc albo ludzie to widzą, nie, inaczej, albo ludzie tego nie widzą, wtedy ja uważam, że są idiotami i oni wtedy rzeczywiście albo muszą być idiotami, albo ja jestem idiotą. Jakby, bo to nie ma, jakby, i zastanawiające jest to, że jeśli uważasz, że dużo osób jest dziwnych, to jest spora szansa, że ty jesteś dziwny. I dlatego ja się zastanawiam, czy... Bo ja albo jestem oświecony, albo to oni są oświeceni. Ale jest też inna sprawa. Oni zdają sobie z tego sprawę, ale to pomijają na poczet jakichś tam zysków, nie wiem. Mają rodziny, które pracują w urzędach, mają firmy, które są dotowane z państwa, mają firmy, które dostają zlecenia publiczne i oni pomimo tego, że jakby to widzą, mogłoby im to przeszkadzać, ale w jakiś sposób docierają do źródełka, do którego by nie dotarli, to ignorują. I nadal przeciwko wszystkiemu, przeciwko całemu światu, przeciwko zdrowemu rozsądkowi, przeciwko wszystkiemu, co skłaniałoby do kurwa bardzo prostolinijnego myślenia, oni myślą na odwrót, na przekór. Autentycznie, dużo o mnie można powiedzieć. I znowu, albo to ja się czuję oświecony i inteligentniejszy od innych, a tak naprawdę jestem idiotą, albo rzeczywiście jest, jak teraz powiem. Kiedyś myślałem, że politycy są poważni ludzie. Dzisiaj jest bardzo mało polityków, o których bym nawet pomyślał, że oni są na wpół poważni. Dla mnie to są idioci. I o mnie naprawdę dużo rzeczy możesz powiedzieć, że nie wiem, o tu coś zrobił, tu coś powiedział, tu się źle zachował. Ja autentycznie, moralnie czuję się, przynajmniej jakbyśmy byli, synku, w tym samym budynku, to ja bym był na innym levelu. I tak czuję, że byłbym nad 455 posłami, tak przynajmniej z 4 piętra wyżej. Dla mnie to jest, mi się to naprawdę w pale nie mieści, nie? Ja się czuję wielokrotnie obrażony, czuję, że jest obrażana moja inteligencja, moje poczucie, kurwa, własnej wartości i tak dalej. W momencie, kiedy widzę, jakich polityków Polacy wybrali do Sejmu. Bo jak się skupisz nad niektórymi z nich, to ja mówię, okej, dobra, no to jest skrajny idiota, albo to jest skrajna idiotka, ale stary, no 30, 20, 50, zależy od okręgu, tysięcy osób na coś takiego zagłosowało.
Jakby o co tutaj chodzi? Czy możemy usiąść i porozmawiać, jakby co tu się wydarzyło? Oni naprawdę są wszechstronnie niekompetentni. Następną rzeczą, też tak jak mówię, no ja politycznie ani się nie udzielam, no to czasami jakiś tam komentarz sobie zrobię, nie? Ale to ogólnie to nie jest moja bajka. Ja nie wstaję i nie myślę nad przyszłością Polski, to bardziej czy co tu zmienić, czy z czym tutaj walczyć. Widzę coś, co mi się nie poda, to napiszę, widzę coś, co mi się poda, też napiszę. Dlatego u mnie każdy dostaje mniej więcej porówno. No w ostatnim czasie można by było powiedzieć, bo tu też już spotkałem, że jedni zaczęli dostawać mniej niż drudzy. Tylko zawsze dużo łatwiej jest wytykać błędy ludziom u władzy, bo ich decyzje mają realny wpływ na twoje życie. I najłatwiej, to na przykład Konfederacja robi świetnie, najłatwiej jest być wieczną opozycją. Czy wiesz, masz sobie taką partię, ona ma 15% głosów, nigdy nie jest w żadnym rządzie, nie zajmuje żadnych tych i oni po prostu jedyne co robią, to krytykują, nieważne kto rządzi. Pytanie, czy jakby oni rządzili, to by to robili lepiej, to nie jest ważne. Nie trzeba odpowiadać na to pytanie. Trzeba być wiecznie niezadowolonym. Czyli, nie wiem, płace nie rosną tak jak chcemy. To jest ich wina. I nieważne kto rządzi, to jest ich wina. U nas byście zarabiali więcej. Jakiś podatek podniosą. Nie podnosimy podatków, zostawcie ludziom ich pieniądze. Nie wiem, premier coś tam zrobił w Brukseli. Bardzo źle zrobił, my byśmy tak nie zrobili. Polska na pierwszym miejscu. Jakby fajna teoria, jakby, wiesz, to też trochę takie często są marzenia ściętej głowy, że my byśmy zrobili wszystko lepiej, a oni robią wszystko źle. Ale nigdy się o tym nie przekonamy, bo mamy 15, oni mają tam 38 i nam trochę brakuje. Można to trochę stwierdzić po władzach lokalnych, jak zarządzają. Akurat teraz o konfie będzie można mówić po tym, jak mają prezydenta w Bełchatowie. No ale lokalna władza, a wiesz, ogólnopolska to są troszkę inne rzeczy. Więc no, ja nie twierdzę, że to, co mówi Konfederacja, działa albo nie działa, ale oni mają wyśmienite miejsce, bo oni nie są za nic odpowiedzialni. Dobra, kurczę, jakby ci to wytłumaczyć. W polityce czasami trzeba podjąć niepopularne decyzje krótkoterminowo na poczet przyszłości. Spójrzmy to do jakiegoś bardzo prostego przykładu. Czy opłaca się zadłużyć kraj, żeby spadło bezrobocie? Wiesz, minusem. Albo czy opłaca się podnieść podatki, żeby nie wzrosło bezrobocie? No bo jest chujowa koniunktura i tak dalej, nie ma pieniędzy, więc jak jakimś sektorom, gdzie nie ma ewentualnie pieniędzy, nie pomożemy, to ludzie stracą pracę. No i to jest ciężkie pytanie, bo czasami musisz podjąć decyzję, która...
1939 przesyła Nie wydaje ci się to dziwne, że syn Nawrockiego był na famę, raczej w tym biznesie nie siedzi śmietanka towarzyska.
Jestem ciekawy, czy w grę wchodzą tam jakieś interesy, czy po prostu przyszedł towarzysko.
Nie wiem, mnie tam nie było. Myślę, że syn Karola Nawrockiego jest osobą względnie młodą i też myślę, że Karol Nawrocki, co zresztą bardzo widać, stara się być takim prezydentem, który jest dobrym wujkiem, który dla takich ludzi jak wy, jeśli macie w okolicach 20, nie wiem, od 15 lat wzwyż, nie będzie się kojarzył z jakimś sztywnym panem, który gdzieś tam jest prezydentem i tak ogólnie to nic o nim nie można powiedzieć, bo używa takiego dziwnego języka i zawsze jest sztywny, jakby miał kija w dupie, więc on się pokazuje wśród ludzi, jest uśmiechnięty, podchodzi, wiesz, że jakby bardzo skraca ten dystans, a jego syn, ja myślę, że on jest trochę młodszy ode mnie, nie wiem, ile on dokładnie ma lat, więc on się już wychował w erze internetu i ja wiem, że te wszystkie osoby, które mają dużo pieniędzy albo są bardzo znane, lubią się z takiej elitarnej strony pokazać, że wiesz, o, my nie oglądamy youtuberów, tylko uczymy się 4 języków, mój syn jest na Oksfordzie i tak dalej. Pierdolenie. Jak dziecko ma 10 lat i się urodziło tam 20 lat, no 10 lat temu, to stary gra w Robloxa. To sobie, to zna jakichś tam youtuberów, ogląda teraz Wojana, za chwilę zacznie oglądać Bungie, bo po prostu magia naszych czasów. Więc myślę, że on i oglądał internet, i zna tych twórców, i wie, czym jest Fame, i pewnie widział go niejednokrotnie. No i teraz z racji tego, że jego ojciec piastuje stanowisko, jakie piastuje, i ma możliwość sobie tam pojechać, zobaczyć, jeszcze go ugoszczą bardzo dobrze, no bo wiadomo, że warto się podlizać, to robi. On ma 21 i trochę młodszy od ciebie. Okej, ma 21, okej. No to jest trochę młodszy ode mnie. Ale możecie sobie myśleć, że są jakieś spiski, nie? No, ja nie wiem, co to jest.
Wojny Światowej. W Gdańsku jest Muzeum II Wojny Światowej. Jest tam pomnik Pileckiego. Czy on ściemniał o komorach gazowych?
Tak, ściemniał, proszę pani.
Pytam, bo on pisał raporty i opisywał w nich.
No pisał o czymś, czego sam nie widział i to jest jasno stwierdzone.
On widział, przyjechał tam i napisał raporty.
Proszę pani. Tak, ale.
No to też jest niesamowite, że Witold Pilecki, <laughs> jakby niesamowita postać historyczna w Polsce, praktycznie na ochotnika stary trafił do obozu koncentracyjnego, z którego potem zwiał. A Grzesiu Braun, który się urodził 50 lat później, kurwa, przychodzi i mówi, nie no kurwa, co on tam pierdoli. Wiesz, że na to oko Braun może stracić wzrok? Znaczy, ja znam historię, bo ja mam kilku znajomych bardzo dobrych, bardzo dobrych lekarzy, którzy pracują w Warszawie i rzeczywiście u jednego z nich przyszedł Braun, miał całe tutaj zakrwawione oko, tam jakaś siatkówka się odkleiła i tak dalej. Chociaż nie wiem, czy to powinienem mówić. No dobra, chuj, powiem to. No przyszedł, wiesz, tragedia z tym okiem. Okazało się, że Braun się dowiedział, że w oku jest tęczówka. Krzyknął jebać pedałów i sobie wsadził patyka do oka. No i wtedy mu się troszkę odkleiło.
Więc to tak jest pół na pół, nie? Lądowanie z telemarkiem? No słuchaj, no nie, no ty wiesz, no ja mu nie życzę. Pomimo tego, że dla mnie jest wariatem, bo jest dla mnie wariatem i każda osoba, która zero-jedynkowo ja nie mówię, że on w jakichś tam sprawach nie ma racji. Czy nawet bym mu +1 nie napisał w co 15 rzeczy, którą mówi, bo to częściej nie. Jest wariatem, jest człowiekiem zaburzonym, jest psychopatą i bardzo mi jest żal ludzi, którzy są jego wyznawcami. Ale znowu, stary, rób co chcesz. Czy ja będę na coś, bo teraz pewnie, wiesz, dużo osób, która go bardzo lubi, to teraz tego słyszy i zaczyna mnie nienawidzić, bo nie chodzę do tego samego kościoła Grzegorza Brauna, co oni. Stary, na koniec dnia ty sobie oglądaj i rób se co chcesz, nie? Jest mi to obojętne. Ja nie będę z tobą walczył. Dostałem pytanie, dostaliście odpowiedź. Ja nie jestem wyznawcą, ale na niego głosuję. Współczuję, może kiedyś dojrzejesz. Nie, no to dużo jest takich osób, stary. Przecież od ilu ja przygłupich osób słyszałem, że 2 czerwca idzie głosować na Brauna, bo patrioci muszą się policzyć. Potem krzyczeli, że jest ich ponad milion. O tobie ktoś może mówić podobnie, wiedząc, że głosowałeś na chujownię? Na Hołownię? Przecież ja na Hołownię nie głosowałem, o co ci chodzi? Skąd ty to wiesz, co tam naprawdę było w Auschwitz? Wszystko, co jest przedstawiane, może być sfałszowane. No i właśnie tu wchodzimy, na ten niebezpieczny braunistowski temat, że zwycięzcy piszą historię, więc wszystko, co jest związane z Auschwitz, zostało sfałszowane, komór gazowych nie było, jest to propaganda, a tak ogólnie to nie szczepcie dzieci na polio, bo będą miały aluminium w głowie, a to, że ileś tam chorób zostało kompletnie zneutralizowanych za pośrednictwem szczepionek, to kłamstwo. Nie wolno szczepić dzieci i tak ogólnie New World Order chce zawładnąć naszymi umysłami i będą nam wszczepiać chipy. I ogólnie maszty 5G powodują bóle głowy. Wiem, bo moja ciocia nie miała masztu i głowa nie bolała, a potem ją bolała i potem po miesiącu miała raka mózgu i umarła. A potem wujek, jak to zobaczył, to wyłączył 5G w telefonie, lata na 4G i odbiera wiadomości i tak dalej i tego raka nie dostał. Kogo głosowałem w pierwszej turze? Na siebie. Mówię poważnie. Nie wybrałem żadnego kandydata, dopisałem siebie i dałem krzyżyk. Ja się z tą Sergiusz politycznie nie zgadzam, nie popieram Nawrockiego, jestem z PO. Ale dostrzegam jej wady, co nie zmienia faktu, że cię szanuję, przeważnie miło się ciebie słucha. Ale prawda jest taka, że ja najbardziej zawsze jestem krytyczny wobec ludzi, do których mi najbliżej. Więc no, właśnie to ludzie tego nie czają, nie? Jestem niesamowicie oburzony, co robi Platforma, bo wygrała wybory z takim sloganem na ustach: my tacy nie będziemy. A są tacy sami. Na koniec dnia na przekór to ja wolę zagłosować na oryginał niż na podróbę. Popieram Mentzena? Nie, nie zgadzam się z tym, co mówi w większości przypadków. Mentzen jest dla mnie taki, no dobra, se jest, nie? Jakby nic mi nie zrobił. Mentzen dla mnie trochę jest stary jak Palikot. Nie jest to big deal. Dlaczego?
No bo stary, no, nie wierzę w to, co mówi, no. Wierzę inaczej. Nie no, Mentzen tragedia. Bardzo źle. Tragedia. Nitro jest socjalistą XDDDD. Zapomniałem. Zapomniałem właśnie. <laughs> Zapomniałem jeszcze o tej frakcji ludzi, która ma mózg o wielkości mojej kupy po fasolce po brytońsku, która jakby masz dwie opcje na egzaminie. A. Popierasz ludzi z Konfederacji. B. Jesteś nazistą, nie, przepraszam, jesteś socjalistą i chcesz, żeby Murzyn zgwałcił ci mamę. Jakby nie ma nic pomiędzy. Są tylko jakby dwie opcje. Albo jesteś kurwa wojownikiem kurwa Konfederacji, albo jesteś kurwą, która chce, żeby jego siostra albo mama została zgwałcona. Jakby nie ma nic pomiędzy. Mordo, ty popierasz generała Franco? Generał Franco nie żyje od 50 lat. O, 40. Konfederacja może nie byłaby taka zła, gdyby nie to, co oni odpierdalają tak światopoglądowo, no. Przecież nie da się słuchać ich, kurwa. I zresztą u Brauna to jest no, jakby mniejszy problem, bo on ma dużo więcej innych problemów, ale ta dzika fascynacja religią, kurwa, i intronizowanie, to akurat Braun, Jezusa Chrystusa na tron Polski, nie no, uspokójmy się. No. Rodzenie dzieci z gwałtu? Masakra. Właśnie ja mam taki problem, że widzisz, no, <laughs> zarówno Konfederacja nienawidzi platformersi, pisowcy, lewica, feministki, nacjonaliści. <laughs> Każdy ktoś tutaj znajdzie jakiś problem. Jak Franco nie był faszystą i socjalistą? Franco był faszystą, no. Franco był turbokatolem? No w sumie Piotras coś w tym jest. To akurat jest prawda. Franco był pobożny bardzo. Paradoks też polega na tym, że wojna domowa w Hiszpanii odzwierciedlała, no bo jakby były dwie zwaśnione strony, ci republikanie, no i ludzie Franco. Ci republikanie tak nie byli za bardzo kościelni, a Franco był. No to też jest chyba dziwne.